Dzisiaj nieco krócej, ale równie treściwie. Zapraszam na P A P M News. Amiens ma nowego mera, jest nim Hubert de Jenlis. Dotychczas był zastępcą mera Brigitte Foure, który przez pięć, później jeszcze dziesięć lat był merem tego miasta. Dwa tygodnie temu rezygnujący ze stanowiska Foure wybrał Jenlisa na swojego następcę, a dwudziestego czwartego października Rada Miejska ogłosiła obecnego vice merem Amiens. Służby celne Francji DOUANE zatrzymały trzydziestodziewięcioletniego kierowcę ciężarówki przewożącego w dodatkowej przyczepie konopię indyjską. Mężczyźnie grozi dziesięć lat więzienia między innymi za import narkotyków, import narkotyków przez zorganizowaną grupę przestępczą oraz za przewóz i posiadanie towarów niebezpiecznych dla zdrowia publicznego bez regularnego dokumentu potwierdzającego. Zakaz e-papierosów od lata przyszłego roku w Wielkiej Brytanii. Pomysłodawcą aktu prohibicyjnego był były premier Rishi Sunak, a obecny gabinet Keira Starmera ogłosił wejście przepisu pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to element rządowego planu drastycznego ograniczenia paliwa, czego celem jest realizacja wizji Wielkiej Brytanii bez dymu. Na lotnisku Leeds Bradford doszło do niebezpiecznej sytuacji. Kołujący na pasie startowym samolot Tui, lecący z Korfu, w sposób gwałtowny zjechał z pasa na trawę. Na szczęście nikomu nic się nie stało, a agencja A A I B ustaliła, że winne incydentu było jedno z łożysk przedniego koła maszyny. Dziękuję Wam za uwagę i życzę Wam spokojnej nocy.